Zakładkę NURBS. Jeśli w ogóle słyszeliście o tym pojęciu, NURBS to jest skrót od Non-Uniform Rational B Splines. To jest modelowanie za pomocą krzywych. Nie za pomocą spline'ów zwykłych, tak jak w Maxie w poprzednim tutorialu omawiałem. Za pomocą krzywych NURBS można modelować kształty organiczne. W dzisiejszym tutorialu pokażę Wam część pierwszą, abyście się nie pogubili. Jest zakładka Create Two Rail Sweep, wytłaczanie dwuprofilowe. Ja osobiście lubię to narzędzie, bo można wytłoczyć statek kosmiczny z kilku spline'ów. Sprawdzę, czy to będzie działało poprawnie. Sweep Parallel. Już mamy wytłoczony kształt. F4 klikamy, aby zobaczyć, jak to wygląda. Sami widzicie, że mi wytłoczył kształt dokładnie taki, jaki narysowałem. Ale jeszcze jest opcja Surface Approximation, czyli approximation to jest chyba dzielenie po angielsku na gładszy kształt, podzielenie. Ale wiem, o co chodzi z tym approximation. Trochę siatka ma więcej wielokątów, jest gładsza, ale jak się to na język polski przekłada, to nie wiem. Tessellation to jest ilość wielokątów. Jak damy na low, to będzie niskie. Medium, średnie, high, wysokie. Ok. Można opcję zrobić, że render tessellation będzie wysoki. Sprawdzimy, jak to będzie wyglądało. HDTV. NURBS jest dobrą opcją do modelowania organicznego. Można modelować organiczne kształty za pomocą NURBSów. Samochód za pomocą NURBSów można wymodelować. Jest mnóstwo opcji. Naprawdę dużo. Dobra. Jeszcze inną ciekawą rzeczą jest to, że można rysować Create CV Curve on Surface. Można krzywą na powierzchni rysować. Jest tu taka opcja po angielsku, nazywa się trim, czyli wycinanie. Ja sobie to narysuję, ja tutaj sobie narysuję krzywą na obiekcie, close curve, create a multi-curve trimming surface. Nie surface, nie wymawiacie w ten sposób. Nie wiem, coś mi nie działa. Powinno działać, zaczekajcie.
No, co jest do choroby? Powinno mi działać. Nic z tego nie rozumiem. Dobra, mi się wydaje, że chyba trzeba... Z niewiadomych przyczyn coś mi nie chce działać. Wcześniej mi ta opcja działała, ale nie wiem, czemu teraz mi nie chce działać. Na szczęście tu jest... Będę musiał sprawdzić, czy coś jest nie tak, ale to mi przedtem działało. Tu można przesuwać krzywą. Dobra. Jest sporo tutaj opcji. Jeszcze wam pokażę inną rzecz w NURBSach. Potem się dowiem. Wykasuję ten obiekt. Muszę jedną rzecz sprawdzić, bo nie do końca się z tym sam osobiście zgadzam. Teraz użyję opcji, kolejnej opcji. Garnek sobie wytłoczymy. Create lathe Surface. Obracanie, lathe to jest obracanie. Ktoś może sobie dzwon do kaplicy w ten sposób wymodelować, jak ja teraz. Różne kształty, bo ja tam osobiście wolę modelowanie za pomocą poligonów, ale to jest dobre do modelowania organicznego. Standard. Wiem, coś wam ciekawego pokażę. Glass Fine Geometry. Zobaczę, jak to będzie wyglądało, gdy wyrenderujemy dzwon ze szkła. No, ale to jest inny zupełnie materiał. Glass Physical. Fizyczne szkło. O, dość ciekawie wygląda. Ładnie, ładnie. Nie sądziłem, moi kochani, nie sądziłem, że 3D Max będzie mi tak renderował szybko szkło. Oczywiście miałem omawiać pozostałe tutoriale. Nie na tym się skupmy, bo przecież muszę wam wszystko pokazać, jak i co działa. Dobra. Teraz sobie utworzymy NURBS Surface, CV Surface. Teraz mam inną opcję, pokażę copy. Opcję Blend, przyłączanie. Zapomniałem wam o tym powiedzieć. Aha, za szybko wam pokazałem. Jak chcecie połączyć obydwie krzywe, to dajcie attach. A to jest taka opcja, po angielsku nazywa się Create Blend Surface. Trzeba zaznaczyć krawędź i tutaj. No i widzicie, że co mogłem zrobić? Jak zaznaczymy tą powierzchnię, to blend będzie nam dalej działał. A jeszcze skopiuję kopię krzywej NURBS powierzchnię. Można dzięki takiej ciekawej możliwości tego modelowania, można dzięki takiej opcji modelować różne ciekawe kształty. Dobra. Zobaczymy. No, kształt całkiem nieźle mi to wychodzi. Błędy się na razie nie pojawiły. Kształt jest wyjątkowo ciekawy. Ale z NURBSami to jednak trzeba ostrożnie postępować. Trzeba mieć wyczucie do modelowania. Ja tu renderuję, aby sprawdzić, czy kształt jest jak najbardziej realny. Blend Surface to jest kolejna opcja. Sprawdzę, ile megabajtów ma moje nagrane wideo. Mało. Jeszcze mogę opublikować inną część. Create UV Loft Surface to jest też ciekawa funkcja. Kliknę na F1, aby zobaczyć więcej na temat tego. Ja korzystam, moi drodzy, z tutoriali angielskich. Są bardzo pomocne. Jak czegoś nie wiem, to zawsze mogę sprawdzić. Dobra. Create UV Loft Surface. Surface. Ach, co ja to wygaduję, tak się nie mówi. Surface to jest powierzchnia. Otwórz w nowej karcie. Sprawdź. O, się dodało moje wideo. Potem je opublikuję na Facebook. Dobra.
Tutaj jeszcze można znaleźć, o, tak wygląda AV Loft Surface. Tutaj wszystko pisze. Dość ciekawe to jest. Tak, no tak wygląda wytłoczony kształt. Tutaj pisze, żeby przyłączyć wszystkie krzywe, jak widać. Wszystko musi wyglądać tak samo. Nie może inaczej być. To jest między innymi wiemy, jak z tej funkcji skorzystać, bo tam był tutorial, pokazywał, jak to użyć. No bo ja tej opcji nie użyłem. Ale teraz jak czytam wszystko, to raczej ze zrozumieniem. Copy. Kopiujemy krzywę. Mam nadzieję, że mi to wyjdzie bez problemu. Ja tylko chcę sprawdzić, jak to będzie moja wiedza przekładała się w praktyce odnośnie AV Loft Surface NURBS Object. Dobra, copy. O, będzie można wymodelować za pomocą tego trampoliny będzie można wymodelować. Attach. Sprawdzimy, jak to w ogóle działa. Jedna rzecz mnie ciągle zastanawia. Muszę sprawdzić w tutorialu, jak to powinno działać. Muszę się upewnić. Aha, już wiem, o co chodzi. Attach. Z niewiadomych przyczyn, aż nie wiem, czemu to nie wychodzi. Powinno wyjść. U-Loft Surface działa tak. Można ciekawe dosyć kształty wymodelować. Och. Jest to naprawdę dużo opcji. Naprawdę sporo.
Dependence, takie inne opcje. Na szczęście mam możliwość cofania zmian. To mnie naprawdę cieszy. Że też nie wiadomo, z jakich przyczyn mi to nie działa. Dobra. Inną opcję wam pokażę. Create Two Rail Sweep. Jest też ciekawe, chyba wam pokazywałem. Create Blend Curve. Create Transform Curve. Te opcje rozumiem, bo ja w nich modelowałem. Dobra. Narysujemy sobie krzywą na powierzchni. Nie to, że ja tego nie umiem, ja to umiem, tylko AV Loft Surface jest jednak taką trochę opcją dosyć problematyczną, z której ja muszę się jednak nauczyć korzystać z tej jedynej małej opcji, bo ten program ma fajne możliwości. Potem pozostałe wam opcje pokażę. Teraz wytnę otwór w tej krzywej. Muszę sprawdzić, czy mi się uda. Ech, nie wiem, dlaczego mi nie wychodzi. Denerwuję się trochę. Kiedyś mi to wychodziło, ale nie wiem. Nie wiem właśnie, czemu teraz mi nie chce wychodzić. Bardzo mi się to nie podoba. Nic, dobra, mniejsza z tym. W każdym bądź razie NURBS działa super. Jeszcze jedną rzecz zapomniałem wam pokazać. To jest ważne, muszę wam to pokazać. Copy. No bo zapomniałem wam to pokazać, bo to jest dla mnie jednak ważne. Pominąłem to, ale jednak nie powinienem był tego pominąć. To jest też strasznie ważna opcja, z której muszę skorzystać. Create Multi-Sided Blend Surface. Jak mogłem był to pominąć?
O, to jest Create Multi-Side Blend Surface. To jest łącze, to jest tworzenie obiektu pomiędzy trzema obiektami. Tu w tym wypadku dla mnie utworzenie tego nie było problemem. No, jak widać, nie jest tak źle, ale jeszcze trzeba to dodatkowo naprawić. O, Flip End nam pozwala tutaj utworzyć połączenie. Tension jest też ważne. Flip End. Tension to jest naprężenie po angielsku. Jeszcze tutaj coś sprawdzę. Ten tutorial, moje kochanie, jest naprawdę długi. A, za daleko przeciągłem to. Zaczekajcie chwilę, muszę zaznaczyć te obiekty. Jeszcze wam nie pokazałem czegoś. To nie wszystko, bo chciałem jeszcze jedną rzecz zrobić. Jeszcze jak dacie opcję Make Loft, to będzie znowu można w inny sposób to edytować. Bardziej złożone kształty będzie można jeszcze dodatkowo za pomocą krzywych NURBS zrobić. O, widzicie, to nie wszystko. Pamiętajcie o tym, że jak renderujecie obiekt krzywych NURBS, to musi być zaznaczona opcja Force Two-Sided. W przeciwnym razie nie wyrenderuję wam tego kształtu. Mój tutorial jeszcze się akurat na tym nie zakończył. Ja chciałem wam do końca pokazać, bo tam jest więcej tych opcji za pomocą modelowania krzywych.